Panie generale, przede wszystkim witamy serdecznie w Krośnie Odrzańskim. Dziękujemy za wykład o bezpieczeństwie i o to bezpieczeństwo, o poczucie bezpieczeństwa chciałem zapytać, dlatego że dzisiaj podczas tego wykładu, tego szkolenia mówił pan o między innymi, nie tylko o plusach polskiej armii, ale również o minusach. I ja chciałem zapytać o realne bezpieczeństwo Polski, regionu. Czy możemy czuć się bezpiecznie?
Pamiętajmy, że Polska jest członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jesteśmy członkiem NATO. Dzisiaj bezpieczeństwo nie jest dedykowane tylko jednemu krajowi. Oczywiście najważniejsze, co niektórzy przekazują, jest to, aby wypełnić artykuł trzeci, czyli budowanie własnego potencjału i jego utrzymywanie. Traktat waszyngtoński nas do tego zobowiązuje. Ale proszę zwrócić uwagę na to, co się dzieje w Ukrainie. Ukraina bez sojuszu, bez wsparcia innych krajów miałaby duże problemy, żeby obronić swoją niezależność. Ona dalej walczy o, o tą swoją niepodległość. Z drugiej strony spójrzmy też na kwestię decyzji podejmowanych przez kraje skandynawskie. Finlandia, kraj, który jest naprawdę dobrze przygotowany do własnej obrony, decyduje się, żeby być członkiem NATO. Więc myślę, że na tak zadane pytanie pana redaktora trzeba odpowiedzieć jednoznacznie. Bezpieczni jesteśmy potencjałem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Natomiast nie powinniśmy zapominać o budowaniu własnego potencjału. I o to należy zabiegać, abyśmy mieli siły zbrojne, siły zbrojne, które będą zdolne identyfikowania i zwalczania zagrożeń jeszcze poza granicami kraju. To jest takie motto, które przekazuję od dłuższego czasu. Jest to moje spojrzenie na tą problematykę.
No właśnie, i o to chciałem zapytać, bo to jest ciekawy wątek pojawiający się w wielu pana wypowiedziach, że bądźmy przygotowani na prowadzenie działań wojennych na terytorium wroga. A dzisiaj przygotowujemy się, będąc trochę mentalnie w drugiej wojnie światowej, czyli nie, a pan, pan mówi, nie przyjmujmy wroga tutaj, prowadźmy działania na terytorium wroga.
To znaczy, ja sobie bym to doprecyzował. Tak. Po pierwsze, jest niestety taka pewna niedoskonałość czy dysfunkcja, że, że niektórzy z polityków chcą się przygotowywać do wojen, które już były, a nie które będą. Ja uważam, że o tym powinniśmy myśleć w kwestii przyszłości. Wojny przeniosą się w wymiar cyberprzestrzeni. Może dla niektórych, jak to mówię, być swego rodzaju taka fantastyka, ale to pamiętajmy, są dzisiaj satelity. Rosja już przeprowadziła taki eksperyment, że strąciła własnego satelitę, czyli pokazała, że jest to możliwe. A teraz, czym jest dla nas satelita? Telefon komórkowy, telewizja satelitarna jest możliwą, ją korzystamy na co dzień, jest wykorzystanie tych satelitów. Ba, przez satelity można przekazywać informacje, które będą dezinformowały nasze społeczeństwo. To jest takie spojrzenie przyszłości. Więc i teraz ta kwestia, że doprowadzenia działań na terenie przeciwnika. Ja bym chciał to doprecyzować. Jeżeli zdefiniujemy, że ktoś nam zagraża, ba, i ktoś dokonuje jakiegoś pierwszego aktu, że tak powiem, agresji w stosunku do nas, typu na przykład wystrzelenie rakiety, to powinno być sygnałem, że to jest nasz oponent. I nie czekajmy, aż przekroczy nasze granice, tylko właśnie podejmujmy taką kontrakcję, bądźmy aktywni i zniechęćmy go w ten sposób, że jesteśmy w stanie oddziaływać na niego, na jego stanowiska dowodzenia, na jego zaplecze, w końcu na jego jednostki wojskowe. Natomiast to wcale nie wyklucza tego, że należy posiadać potencjał ten wynikający z artykułu trzeciego i budować nasze na przykład wojska lądowe, siły powietrzne, wojska specjalne, bo one są absolutnie konieczne i niezbędne. Ta moja wizja, jak prowadzić przyszłą wojnę, też zakłada, że może jednak stać się tak, że ktoś przekroczy granicę państwową i wtedy powinniśmy być gotowi. Nie czekając aż tak jak w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, aż przeciwnik podejdzie pod Warszawę, tylko może trzeba go od razu zwalczać w okolicach Suwałk, w okolicach Braniewa, czy ewentualnie w okolicach Siedlec.
I widzi pan tutaj rolę na przykład Wojsk Obrony Terytorialnej? Czy, on, czy te wojska są dzisiaj gotowe, podlegające bezpośrednio ministrowi, o czym pan mówił, są gotowe na to, żeby prowadzić takie działania obronne?
Czy wojska są gotowe, to, to tego niestety nie wiem, bo tylko musimy bazować na tych komunikatach, że tak powiem, medialnych, co one są, że tak powiem, w stanie. Myślę, że przede wszystkim powinniśmy dwie rzeczy pamiętać, że Wojska Obrony Terytorialnej funkcjonowały już przed dwa tysiące piętnastym rokiem. To nie jest jakaś nowa formacja. Druga rzecz, powinniśmy doceniać absolutnie każdego żołnierza, który zgłasza się do tej formacji. Większość z nich to są patrioci. Oni chcą, że tak powiem, oddać swoje zaangażowanie ojczyźnie i obrony ojczyzny. Natomiast zadania, jakie byłyby przewidywane dla Wojsk Obrony Terytorialnej w tej mojej koncepcji, są troszeczkę odmienne od tego, co się dzieje dotychczas. Ja uważam, że te wojska powinny wspierać wojska operacyjne. Powinny być gotowe pod względem takim operacyjnym, na przykład między innymi do ochrony infrastruktury krytycznej, która jest, jak patrzymy na Ukrainę, mocno narażona na takie oddziaływanie. Także reasumując, Wojska Obrony Terytorialnej były, są i będą, i będą potrzebne.
Panie generale, to na koniec ten wątek, o którym pan już wspomniał, ale zadam tak prowokacyjnie pytanie. Spowszedniała już panu wojna w Ukrainie?
Nie. Nie, dlatego że ta wojna w
Ale odczuwa pan, że spowszedniała społeczeństwo?
w społeczeństwie tak, spowszedniała niekiedy ekspertom, czy spowszedniała niektórym politykom. Natomiast pamiętajmy, to jest może slogan, że jednak Ukraina nie walczy tylko o, o, o swoją tą niepodległość. Myślę, że warto przywoływać wielokrotnie słowa świętej pamięci prezydenta Kaczyńskiego, który w Gruzji powiedział, że teraz jest Gruzja, może być następna Ukraina, później kraje bałtyckie, a później może nawet i, i Polska. Gruzja, wtedy była wojna, tak? Ukraina, to się dokonuje. I teraz jeżeli nie zatrzymamy Rosji, nie zatrzymamy Rosji nie tylko w kwestii terytorium Ukrainy, bo ja życzę, żeby Ukraińcy wypchnęli Rosjan poza granice swojego kraju, to istnieje niebezpieczeństwo, że Rosja w tych swoich zapędach imperialnych się nie zatrzyma i mogą być kolejne kraje, w tym również Polska.
Panie generale, w jednym z wywiadów ogólnopolskich kilkanaście godzin temu mówił pan o tym, że prognozuje zakończenie, dzieli pan przede wszystkim wojnę na działania zbrojne stricte i stan wojny.
I mówił pan o tym, że według pana działania zbrojne zakończą się w tym roku, natomiast może dojść do sytuacji, w której Ukraina i Rosja będą w stanie wojny, tak jak na przykład Korea Północna i Korea Południowa. I ja chciałem zapytać o te, o efekt, jeżeli tak miałoby się stać. Kończą się działania zbrojne, nikt nie osiąga celu, bo pewnie część terytorium Ukrainy nadal jest okupowana przez Rosjan. Co to daje?
Znaczy tutaj chciałbym akurat to może sprostować, jak ja to widzę, bo pan zakłada, że jak się zakończą działania zbrojne, to część terytorium Ukrainy zostanie, że tak powiem, w rękach Rosjan.
No właśnie, dlatego proszę o wyjaśnienie.
Ja, ja, ja jestem jednak zwolennikiem e, tych oczekiwań i planów e, Ukrainy, która zakłada, że terytoria mają być odzyskane, ba, nawet te z dwa tysiące czternastego roku.
Myśli pan, że jest to możliwe?
Ja uważam, że tak, to, to jest możliwe. Dzisiaj mamy już kolejną donację, że tak powiem, wsparcia amerykańskiego, trzydziestą szóstą. To wsparcie militarne sięga trzydziestu pięciu miliardów tylko ze strony Stanów Zjednoczonych. Myślę, że kwestia dotycząca zadania Rosji tej klęski militarnej jest w interesie nie tylko Rosjan, ale szeroko rozumianego Zachodu. Silna Rosja w przyszłości będzie dalej zagrożeniem regionu. W ubiegłym roku na szczycie NATO w Madrycie zostało już jednoznacznie określone, już nie mówi ktoś o wyimaginowanym przeciwniku. Mówi się o tym, że Rosja stanowi zagrożenie w regionie. Więc teraz jest kwestia tylko taka, czy zostanie to wsparcie militarne z jednej strony dostarczone, a dzisiaj chodzi głównie o, o takie systemy uzbrojenia, które będą raziły Rosjan na dużych odległościach. Te słynne rakiety ATACMS do, do systemów Patriot, które mogą oddziaływać na trzysta kilometrów. Lotnictwo, może nawet to, to, to ukraińskie, być wyposażone w rakiety, które już są przewidziane. To są takie, takie rakiety szwedzko-amerykańskie, szybujące, które mają zasięg stu pięćdziesięciu kilometrów. Więc tych środków rażenia jest coraz więcej, więcej takich, które mogą dokonywać takich uderzeń na to głębokie zaplecze Rosjan. I puentując, chcę przywołać Chersoń. Chersoń, jak niektórzy mówią, że został wyzwolony, ale on został wyzwolony fantastycznym manewrem Ukraińców, polegającym na tym, że okrążono tak de facto blisko dwadzieścia tysięcy wojska ukraińskiego. I co się stało? Wycofano się z tych terenów. Więc myślę, że jeżeli tą taktykę konsekwentnie Ukraina będzie stosowała, to jest szansa, że dowódcy wojskowi, nawet wbrew może politycznym oczekiwaniom Putina, będą wnioskowali, żeby nie stracić kilkudziesięciu tysięcy kolejnych żołnierzy, chociaż pamiętajmy, że Rosja nie przywiązuje wagi do, do żołnierzy i traci ich masowo, ale że może to być jednak przyczynek do tego, że Rosja będzie jednak opuszczała zajęte tereny.
Ale jest pan dużym optymistą, bo nie, nie sądzi pan, że w którymś momencie Zachód powie, ok, wyczerpują się nasze stany magazynowe na przykład amunicji, mamy żółte światło, no trzeba ograniczyć tą pomoc Ukrainie. I wtedy być może szala zwycięstwa przechyli się na drugą stronę.
Nie można tego wykluczyć w sensie tym dyskusji na temat tego, że zapasy tych środków bojowych mogą być wyczerpane.
Ale z mojej perspektywy, z mojego punktu widzenia to będzie kwestia taka, że okej, to znaczy, że akceptujemy, że Rosja może jednak, krótko mówiąc, dyktować warunki w świecie i dyktować warunki dotyczące na przykład właśnie tych podziałów, że tak powiem, terytorialnych, tak? Że Rosja może kiedyś powiedzieć zaraz, zaraz, ale na terenie Estonii jest duża mniejszość rosyjska, tak samo jak na Łotwie i Litwie, tak? Jeżeli tamte społeczeństwa podburzone na przykład agenturą powiedzą, że chcemy powrócić do Rosji, to co wtedy? Jak odpowiemy? Zgodzimy się na taką sytuację? Myślę, że jednak Rosji trzeba dać jednoznaczny taki wyznacznik, że nie ma naszej zgody na takie rozwiązywanie konfliktów. A dzisiaj Rosja, która nie przestrzega konwencji, nie przestrzega przepisów, tak naprawdę stosuje brutalną siłę, to taką samą siłę trzeba zastosować w stosunku do Rosji. Tak uważam.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.